Michał i jestem studentem Uniwersytetu Pedagogicznego. Nie jestem stąd i nie chciałem mieszkać w akademiku, ale przez jakiś czas musiałem tam zostać. Przez ten czas oszczędzałem pieniądze ze stypendiów i dorywczej pracy, aż w końcu wynająłem dwupokojowe mieszkanie w starym budynku, prawdopodobnie z czasów powojennych. Wynajmowała je kobieta około czterdziestki. Nie lubię biur nieruchomości, umów i tego wszystkiego, a tutaj było prosto. Zapłaciłem pieniądze, a ona mnie wprowadziła. Kobieta wyglądała na przygnębioną, zmartwioną, może nawet przestraszoną. Coś było z nią nie tak, może była chora, pomyślałem. Nie pytałem jednak, bo to nie moja sprawa. Przez około piętnaście minut pokazywała mi mieszkanie, tłumacząc różne szczegóły dotyczące liczników i innych rzeczy. W pewnym momencie powiedziała coś, co mnie trochę zaniepokoiło. Michał, kiedy idziesz spać, zawsze zasłaniaj okna, powiedziała to w taki sposób, jakby miało się wydarzyć coś złego, jeśli tego nie zrobię. Nie przywiązywałem do tego dużej wagi i zapytałem tylko, dlaczego. Tu przy drodze stoją latarnie. Ostatnio wymienili żarówki na nowe, świecą jak słońce i światło wpada przez okna, przez co w pokoju jest jasno jak w dzień. Podziękowałem za ostrzeżenie, ale wydawało mi się, że coś ukrywa. Nie mogłem tego wyjaśnić, ale uczucie niepokoju pozostawało. Pokazała mi mieszkanie, wzięła pieniądze i wyszła. Zamknąłem za nią drzwi i zacząłem rozpakowywać rzeczy, sprzątając przy okazji. Wyglądało na to, że w mieszkaniu dawno nikt nie mieszkał. Sąsiedzi to głównie emeryci, którzy rzadko wychodzą na ulicę. Kilka starszych pań i panów czasem przysiaduje na ławkach. Po uporządkowaniu wszystkiego, około godziny osiemnastej, założyłem kurtkę i wyszedłem, żeby zrobić zakupy. Byłem głodny i zmęczony po całym dniu. Niedaleko znajdował się mały sklep, więc daleko nie musiałem iść. Na dworze robiło się ciemno, a we mnie pojawiło się jakieś niewytłumaczalne uczucie niepokoju. Coś mnie ściskało w środku i bardzo mi się to nie podobało. Kiedy wróciłem na podwórko z zakupami, zauważyłem coś dziwnego. Wszystkie okna w budynku były zasłonięte zasłonami. Na każdym piętrze. Zaintrygowany, obszedłem budynek z drugiej strony, tam było tak samo. Wydało mi się to dziwne, ale pomyślałem, że ludzie po prostu zasłaniają okna i nic więcej. Jednak ta myśl nie chciała wyjść mi z głowy. Wróciłem do mieszkania, przygotowałem sobie kolację, usmażyłem ziemniaki i zjadłem. Odpaliłem laptopa i zanurzyłem się w oglądaniu filmów na YouTube. Wkrótce zapomniałem o tych myślach o zasłonach. Siedziałem tak do drugiej w nocy, Po czym zamknąłem laptopa i położyłem się spać. Nagle na dworze zaczął szczekać pies. Było to słychać nawet przez zamknięte okna, które były stare, jeszcze z czasów radzieckich i sprawiały wrażenie, że zaraz się rozpadną. Szczekanie psa przerodziło się w skomlenie. Zaciekawiony, wstałem i podszedłem do okna, odsłaniając zasłonę. Na podwórku biegały psy i skomlały. Dźwięk nie był już tak głośny, ale wciąż wyraźny. Zlekceważyłem to i poszedłem napić się wody, po czym wróciłem do łóżka. Rano obudziłem się z myślą, że mogę jeszcze chwilę pospać, bo na uczelnię miałem dopiero na drugą parę. Kiedy spojrzałem na okno, zamarłem. Na zamarzniętej szybie, od zewnątrz, widniał odcisk dłoni. Byłem zdumiony, bo mieszkałem na trzecim piętrze. Przez pół godziny siedziałem w kuchni, pijąc kawę i rozmyślając o tym wszystkim. Na uczelnię w końcu się spóźniłem i szybko wezwałem taksówkę. Po zajęciach spotkałem się z kolegą na piwie. Siedzieliśmy w kawiarni do około dwudziestej drugiej. Wypiłem kilka kufli i czułem się lekko wstawiony. Wróciłem autobusem, wszedłem na podwórko i znów zauważyłem, że wszystkie okna były zasłonięte, z wyjątkiem mojego. Wszedłem na klatkę schodową i tam spotkałem staruszków. Jeden z nich złapał mnie za kurtkę i zaczął mamrotać coś niezrozumiałego. Chłopcze, uciekaj stąd, zakrywaj okna, on idzie. Biegnij, póki możesz. Jego oczy były pełne strachu, ale ja byłem zbyt zszokowany, by zareagować. Wyrwałem się i wbiegłem do mieszkania. Zamknąłem się od środka, rozebrałem i usiadłem przy komputerze. Jednak słowa staruszka wciąż dźwięczały mi w głowie. Wkrótce usłyszałem głośne szczekanie psów, jeszcze intensywniejsze niż poprzedniej nocy. Wyjrzałem przez okno i zobaczyłem coś przerażającego. Na placu stała dziwna postać. Mała nienaturalnie wydłużoną sylwetkę i groteskową głowę. Patrzyła prosto na mój budynek. Zaczęło mnie powoli ogarniać przerażenie. Spojrzałem przez okno i to, co zobaczyłem, delikatnie mówiąc, zszokowało mnie. Na podwórku stała postać. No, podobna do człowieka, miała dziwacznie ukształtowaną głowę i jakieś nienaturalnie długie ręce. Stała na placu zabaw i nawet się nie poruszała. Wpatrywałem się w podwórko i, jak mi się wydawało, ona też wpatrywała się we mnie. Czułem jej wzrok na sobie, a to uczucie zupełnie mi się nie podobało, było przerażająco. Nic nie mogłem z tym zrobić, nawet nie mogłem oderwać od niej wzroku. Co to jest? Kto to w ogóle? Następnie zaczęła iść w stronę mojego domu i wyszła na światło latarni. W tym momencie moje serce prawie spadło mi do pięt. Poruszała się w dziwny sposób, jakby tańcząc, i uśmiechała się. Uśmiech był przerażający. Może przez niego poczułem się tak niekomfortowo. Może to jakiś pijany facet, który wraca do domu, uspokajałem siebie, ale coś wewnętrznie podpowiadało mi, że to nie pijany facet. Szła tak, jakby tańcząc, aż pod moje wejście. Wtedy zrozumiałem, co jest nie tak i że to w ogóle nie jest człowiek. Podeszła pod mój budynek, cały czas obserwowałem to z okna. Lepiej bym tego nie robił, lepiej bym zasłonił okna, jak mi kiedyś mówili, albo po prostu wyjechał, ale nie, stare brednie dziadka okazały się prawdą. Stała pod wejściem, potem zniknęła mi z pola widzenia, może weszła do budynku, pomyślałem, ale nie, po minucie, może krócej, zobaczyłem rękę na oknie, a potem jakby twarz, jeśli można to tak nazwać. Co ona tam robiła za oknem, jak się trzymała i kto to w ogóle? Uśmiech, blada skóra i czarne oczy. Patrzyła na mnie przez szybę i uśmiechała się. Potem zaczęła delikatnie stukać w szybę. Siła stukania rosła, aż zrozumiałem, że zaraz wybije szybę. Szybko zasłoniłem okna, pobiegłem do przedpokoju, a potem usłyszałem huk wybitego szkła i zbliżające się kroki. Trzeba uciekać. Założyłem kapcie, nałożyłem kurtkę w pięciu sekund i wybiegłem z mieszkania. Schodząc po schodach, usłyszałem dwa głośne stuki w moje drzwi, ale już od wewnątrz mieszkania. Na zewnątrz rzuciłem okiem na swoje okno, to stworzenie stało i patrzyło na mnie. Następnie stało się coś, co prawie sprawiło, że osiwiałem. Wyszło przez moje okno i zaczęło schodzić po ścianie jak pająk. Zacząłem biec, biegłem jak szalony. Biegłem przez jakieś dziesięć minut, adrenalina na maksa. Zbiegłem chyba na inną ulicę, wyczerpany, zatrzymałem się, żeby odpocząć i spojrzałem w kierunku latarni. Ono znowu szło w moją stronę, jakby tańcząc, ale przecież uciekałem przed nim. Dlaczego się za mną uparło? Co to za cholerstwo? Niezwykły strach skurczył moje ciało. Na ulicy nie było nikogo, ani jednej osoby, ani samochodu. Nie miałem siły biec, nogi były jak z waty, czułem, że zaraz stracę przytomność. W międzyczasie ono, jakby tańcząc, powoli się do mnie zbliżało. Nie wytrzymałem i krzyknąłem. Czego chcesz ode mnie? Zatrzymało się i patrzyło na mnie. Dlaczego mnie ścigasz? Co ci zrobiłem? Stało i patrzyło na mnie swoimi czarnymi oczami z głupim uśmiechem na twarzy. Było jasno od latarni, dobrze je widziałem. Potem zaczęło znowu poruszać się w moją stronę, ale znacznie szybciej. Znowu pobiegłem, a Boże, jak miałem szczęście, że za rogiem stał policyjny samochód, przyjechali na wezwanie. Chyba nie wiem. W każdym razie otworzyłem drzwi i wskoczyłem do samochodu. Chłopie, co ty, chory jesteś? Powiedział policjant. Chłopaki, chłopaki, on goni mnie.
Mówiłem, łapiąc oddech. Jeden z policjantów wyszedł i spojrzał w tamtą stronę. Baranie, tam nikogo nie ma, co ty, naćpałeś się. Wciąż w kapciach biegasz po ulicy w tym zimnie. Nie, nic nie brałem. Odpowiedziałem. Teraz to sprawdzimy. Powiedział policjant. Pojechaliśmy choćby gdziekolwiek kropka. Odpowiedziałem. Kierowca odpalił samochód i pojechaliśmy do ośrodka uzależnień, szukając narkotyków w mojej krwi. Ale, jak się można było spodziewać, nic nie znaleźli i wypuścili mnie rano do domu. Nie chciało mi się iść, było strasznie zimno. W kurtce znalazłem kilka groszy. Żeby wezwać taksówkę, musiałem jechać do domu. Tam wszystkie moje rzeczy, laptop, ubrania. Krótko mówiąc, zabrałem wszystko z mieszkania i pojechałem do kolegi do akademika. Lepiej już będę tam, wśród ludzi, a do uniwersytetu blisko. Spokojnie mieszkałem tam przez tydzień. Wszystko było okej, gdyby nie to, że pewnego pięknego wieczora, przygotowując jedzenie w kuchni, zobaczyłem odcisk ręki na zaoknie od zewnątrz i tańczącą sylwetkę w świetle latarni.